Hej, tu Gabi. Witam się dzisiaj z Tuchowa i zabieram Was na ścieżkę przyrodniczą Tuchowski Las. Czy jechałam tutaj dłużej niż prawdopodobnie będę nią chodzić? Prawdopodobnie. <laughs> Kurde, nie mówcie, że tam jest wycinka. Nie. A wiecie co? Ja miałam ochotę parę dni temu tu przyjechać i wtedy <laughs> musiałabym się wrócić. Wprawdzie, no, jeszcze tutaj nie jest absolutnie idealnie. Pewnie nie zdążyli wszystkiego pościągać, ale przynajmniej mogę iść nad stawy. Pójdziemy nad stawy. Albo staw. Jeden. Jest woda. Ja w ogóle nie powiedziałam, dzisiaj mamy 1 stycznia. Poszłam grzecznie spać przed północą. <laughs> Trzeci rok z rzędu. Ale wreszcie to się na tyle opłaciło, że mogłam dzisiaj z rana wyjść na szlak. Dojechać bezpiecznie, gdyż mogłabym dmuchać. Nic bym nie wydmuchała. <laughs> Generalnie wciąż mamy wiosnę. Przynajmniej tak czuję. No, niekoniecznie mi się to podoba, ale okej. Kolejny raz coś, co uwielbiam. Czyli mamy pokaz różnych budek dla ptaków, nietoperzy. I tu mamy wszystko opisane. Dla kaczki, dla puszczyka. Jedenastka dla puszczyka tutaj w środku.
Nie wiem jak wy, ale ja nie do końca lubię dowiadywać się zbyt wiele o miejscu, do jakiego dopiero jadę. Moje argumenty są pokrętne. Z jednej strony wiem, że mogę coś stracić. Nie wiedząc o czymś, można to zwyczajnie pominąć. Ale zawsze można wrócić. A ja kocham, po prostu kocham spontanicznie odkrywać miejsca, w jakich jestem. Zaskakiwać się za każdym razem. Szukając więc pomysłów na wycieczki, skupiam się głównie na samej drodze, na mapach, szlakach, wariantach przejścia. Pomiędzy tym wszystkim wpadnie mi w oczy kilka zdjęć, szczątkowych informacji, co tylko bardziej nakręca mnie na dane miejsce. Dajcie znać, jak wy lubicie podróżować. Musicie wiedzieć wszystko, czy może odpowiada wam taki spontan?
Latem albo na wiosnę musi tu być magicznie. No to co? Wypada powiedzieć, że wrócimy. Idziemy za ścieżką. Zobaczymy, gdzie nas wyprowadzi.
Myślę, że to idealne miejsce na herbatę i śniadanie. Warto było tu przyjechać. Nawet jeśli dłużej się tu jedzie, niż się tutaj chodzi. Połazimy tutaj jeszcze, widzę kilka dróżek, więc połazimy sobie po lesie. Ale mieszkańcy tutaj mają naprawdę szczęście, bo nie tak daleko od tego miejsca są już zabudowania i droga, a jednak tutaj jej w ogóle nie słychać. Tylko szum wody, ptaki. O, cudownie, naprawdę cudownie. Uwielbiam, uwielbiam takie miejsca. One są tak niepozorne, a w nich jest taki potencjał. Stamtąd przyszliśmy, ale spróbujemy wejść tutaj. Na mapie widzę, że jest takie krótkie obejście lasem do parkingu, mniej więcej. Więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wrócimy, jak tu wszystko ożyje. Chciałabym móc powiedzieć, że ten las jest piękny i najpewniej w normalnych <laughs> warunkach jest, ale wycinka, która się zakończyła, jeszcze nie jest chyba w pełni wywieziona. No, nie wygląda to za ciekawie. Z jednej strony nie chciałabym zaczynać niezdrowej dyskusji, a z drugiej jestem ciekawa, co myślicie o takich wycinkach. Moje zdanie jest takie, że lasy gospodarcze są lasami gospodarczymi i trudno wymagać od lasu gospodarczego, by nie dbał o swoje interesy i przychód, czyli nie wycinał drzew. Tym bardziej, że drzewa też mają swoją żywotność. Po iluś latach to drewno już jest po prostu gorszej jakości. Idąc za myślą, by na tym drzewie jak najwięcej zarobić, leśnicy wycinają je w konkretnym momencie jego życia. I jakby nie mam nic do tego. Rozumiem tą logikę, interes i generalnie wszystko co dookoła. Ludzie troszczą się o ekologię, ale często ci sami ludzie rzucają papierki w lesie i wymieniają sobie meble co kilka lat, ale oczekują, że drzewa nie będą wycinane, więc nie wiem, skąd oni chcą mieć to drewno. I absolutnie tutaj nie próbuję nikogo bronić. Lasy państwowe najpewniej są politycznie zamieszane Tego tematu nie chciałabym poruszać. No niemniej jedyną rzeczą, która mnie osobiście bardzo przeszkadza, to jest ten burdel, który leśnicy zostawiają. To znaczy ja rozumiem, że to drewno jakby żyje nadal, tak? Jest źródłem pożywienia i mieszkaniem dla wielu stworzeń. I okej, ale zostawianie tych wszystkich resztek na drodze, na szlaku, no nie jest to dla mnie okej. Być może tam nie jest jeszcze posprzątane, tak jak mówię. Zaledwie kilka dni temu się zakończyła wycinka, a więc może nie wszystko zostało tutaj skończone. No nie wiem, ale generalnie to jest jedyny aspekt, który mi przeszkadza tak naprawdę, bo całą resztę rozumiem i jestem tym typem człowieka, który wierzy w jakieś plany, tak? Leśnictwa mają dziesięcioletnie plany, w których mają jasno powiedziane, ile drewna mogą wyciąć. Nie muszą, mogą. A więc to nie jest tak, tak myślę, że jedna osoba przychodzi do pracy i mówi: dzisiaj wyrąbiemy tyle i tyle lasu. <laughs> No, to moim zdaniem nie tak działa. Ale oczywiście mogę się mylić. Nigdy nie pracowałam w leśnictwie. Nie mam żadnych znajomych leśników, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Tylko nie kłóćcie się. <laughs> Każdy ma prawo do swojego zdania. No ale jaja. <laughs> Miałam nadzieję. Naprawdę miałam nadzieję, ale <laughs> wątłą. Chodzimy kawałek na czarny szlak. Taterki. A kto by pomyślał? To jest ten moment, kiedy przydałby mi się porządny aparat, ale im dłużej o tym myślę, tym bardziej jestem przekonana, że no nie wiem. GoPro jest super, bo jest leciutkie, kompaktowe. Mogę je trzymać na pasku i wszystko jest ok. A duży aparat, nawet gdyby to był bezlusterkowiec, to wciąż, nie wiem, potrzebuję czegoś wodoodpornego, a ceny takich aparatów są pod niebo, więc no może kiedyś, ale to jeszcze nie jest chyba ten moment. Zresztą nie mówię nie. Nigdy nie mów nigdy. To jest idealna zasada. Kurczę, nie mogę się napatrzeć. Taterki. Może pojedziemy to w taterki tej zimy. Nie jakieś szalone szlaki, ale Rusi, Nowa Polana i tak dalej. Jest pełno szlaków, których nawet ja w tym momencie jestem w stanie przejść. Także pewnie pojedziemy.
Nie wiem, czy to jest dobra droga, ale mapa pokazuje mi przez połowę pola, więc spróbujemy tu. Znalazłam drogę, ale musiałam się trochę pobawić z tym polem <laughs> i przejść naokoło. No cóż, bywa i tak. Cóż to by była za wycieczka w Beskid Niski, gdybyśmy nie zahaczyli o cmentarz, prawda? Już to kiedyś powiedziałam. Na tym cmentarzu spoczywają żołnierze polegli w I wojnie światowej i są to żołnierze austro-węgierscy i rosyjscy. Okej, my wracamy na naszą drogę. Także no. Hej ho, hej ho, idziemy utopić buty. Uroczo. A tu ślizgawka. Przeżyłam! Błoto jest niefajne teraz. Nigdy błoto nie było fajne, ale w tym momencie jest wyjątkowo niefajne. Przez chwilę się bałam, jak zobaczyłam tą strzałkę, że mam iść tam. <laughs> Ale zobaczyłam tą strzałkę, która prowadzi w stronę, z której ja przychodzę. Więc my idziemy tam. Też będzie pod górę i też będzie ciekawie. Ale myślę, że o wiele mniej ciekawie niż jakbyśmy mieli tu wychodzić. Ahoj przygoda. Wyszłam stąd. Jest tablica. Samochód mamy tam. Jak najbardziej mogłabym mieć tutaj dom. Blisko lasu. Na pewno sarenki mi podchodzą, bo widziałam ślady. Cudnie. Cudnie.
Jeśli podoba Wam się to, co oglądacie, pozostawcie proszę łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujcie. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, by dostawać powiadomienia. Dzięki!
Generalnie zrobiło się tak ciepło, że naprawdę czuję, jakby była wiosna, a nie zima. Przerażające to jest. Jak byłam jeszcze dzieciakiem, to pamiętam zimę z taką ilością śniegu, że teraz to nie wiem, czy 1/4 tego mamy. Niestety, klimat nam się ociepla. No i jesteśmy. Jak zwykle słońce wychodzi, jak ja wracam do samochodu. To nic. Akurat na słońcu najmniej mi zależało. Chociaż stawy takie oświetlone też byłyby piękne. Ale kontynuując tradycję, jeszcze tu wrócimy. Strasznie niunia niska. Już się trochę przyzwyczaiłam do Milusia. Jest strasznie niska. W ogóle jak wsiadam, to mam wrażenie, że się zapadam i dziwnie. Bardzo dziwnie. Dam wam wszystkie dokładne dane tutaj na dole, ale mniej więcej ta pętelka to jest jakieś 4 km, więc spokojnie można ją zrobić. Króciutka, urocza trasa. No ten las troszeczkę oszpecony tą wycinką, ale nie aż tak bardzo, żeby tu nie przyjeżdżać. Dobra, do następnego. Pa, pa.
Still got the fire when you try to be a flood. 'Cause I like the way it feels, honey. That little rush, rush, rush of blood.